Grą na najwyższym poziomie i mam nadzieję zaciętą rywalizacją do ostatnich chwil tego spotkania. Który zespół odprawi ekipę przeciwną z kwitkiem? Piłka w grze. Przed nami pierwsza jedenastka Porto. Spójrzmy, w defensywie Harry Maguire wystąpi z Pepe. W ataku zaś zobaczymy Arkadiusza Milika współpracującego z Romelu Lukaku. Uwaga, groźnie! On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Oj, wtopa. Czy to będzie kosztowny błąd? Tak prezentuje się skład Ajaxu. Gwizdek i jest decyzja. Mamy spalonego. Marco Reus to bez wątpienia postać, którą warto będzie śledzić w dzisiejszym meczu.
To jest facet, który doskonale panuje nad piłką. Często wręcz nie sposób mu ją zabrać. Jest doskonałym dryblerem, pewnym siebie. Świetnie. Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
I teraz Diaby. Dobre zejście do środka. Uwaga, Diaby! Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Spójrzmy raz jeszcze na tę akcję. Świetnie się zastawia, znajduje sobie miejsce, nie ulega presji i mamy z tego piękną bramkę. Menedżer jest wyraźnie zły. Gonienie wyniku zawsze jest trudniejsze. Teraz będą mieli pod górkę.
FC Porto rozpoczęło grę. Teraz musi szukać wyrównującej bramki. Grosicki. Ostre, twarde, skuteczne wejście. Grosicki. Arkadiusz Milik dośrodkowuje. Nic nie wyszło z tego strzału. Rykoszet. Ajax może ruszyć skrzydłem. Sporo miejsca. Ma teraz szansę na gola. I mamy gola! Tak, mają teraz dwa gole przewagi. Rywal jest w bardzo trudnej sytuacji.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
2-0. Gramy dalej. Royce. Arkadiusz Milik. I zagranie teraz do Lukaku. Znakomita blokada strzału. Czy teraz złapią kontakt? I gol! Kontaktowa bramka! No teraz nic już nie jest pewne.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
Gramy, ale tak jakby trochę na miękkich nogach. Teraz to Porto jest w uderzeniu. Kulusevski przy piłce. Boulaye Dia. Rywal bez szans. Piłka zmienia właściciela. Arkadiusz Milik coraz bliżej bramki. Czy coś z tego będzie? Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Co zrobi w tej sytuacji? Gol! Tak! Podwyższa prowadzenie. Mają dwie bramki przewagi.
To było dobre wykończenie. Szybki, pewny strzał z bliska. Niby ciężko nie trafić z takiej odległości, ale nie każdy by sobie poradził.
A więc mamy 3-1.
Gol para o Ajax. Número 19, Moussa Diaby.
Traci tę piłkę. Brozović. Lukaku przy piłce. Grosicki. No i po ataku, dobra interwencja. Mamardaszwili. Groźnie, może strzelać! Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Wrzuca w okolice 11 metra. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
Dzisiaj przekracza wszelkie oczekiwania. Znakomicie się czuje na murawie, więc te strzelone bramki to może jeszcze nie koniec.
Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Czy strzeli? Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Daleka piłka z rogu. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. No proszę, praca na siłowni nie idzie na marne. Nie ma! Blok, brawo! Pedro Porro.
Nico Williams. Piłka wędruje do Kefrena Thurama. Ma teraz szansę. Dobrze teraz reaguje bramkarz. Głęboko w pole karne zagrywa. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Moussa Diaby. Przy piłce Llorente. Czy zdoła trafić? Tak, proszę Państwa, mamy dublet. No, trzeba powiedzieć, że to, co dzisiaj pokazuje, aż prosi się o brawa.
Możemy podziwiać to zagranie jeszcze raz. Ładne, pewne uderzenie z bliska. Świetna bramka, brawo! Widzimy, jak zmartwiony jest menedżer, którego zespół zamiast próbować odrabiać straty, traci teraz kolejną bramkę i bodaj wszelkie już szanse na korzystny wynik.
To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Roberto Firmino. Grosicki. Tak się powinno stopować ataki rywala. Ajax ma dużo miejsca na skrzydle. I co teraz? Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia. Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. No i nic dziwnego, że się nie myli z takiej odległości. Ciężko jest nie trafić.
Golo para o Ajax.
Na tablicy wyników 5-1.
Número 19, Moussa Diaby.
Roberto Firmino. Grosicki. Roberto Firmino. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut.
Raul Barbosa.
Ajax może ruszyć skrzydłem. Sporo miejsca.
Ależ doskonała sytuacja! Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Popatrzcie Państwo, co za wykonanie, precyzja, pewność siebie, działanie pod presją. Wszystkie cechy widać było w tej akcji. Piękna bramka. Mina menedżera mówi wszystko, to nie ich dzień, ale nawet grając słabo można pokazać wolę walki, a tę coraz trudniej mu dostrzec u swoich podopiecznych.
19, Moussa Diaby.
Teraz Brozović. Harry Maguire. Klich. Brozović. Firmino ma teraz piłkę. Mocno trzyma się na nogach. Mohamed Kudus. Przy piłce Llorente. Czy trafi do siatki? Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper Tomku był tu na straconej pozycji, ale broni.
Na 11 metr z rogu. Bramkarz przerzuca teraz piłkę nad poprzeczką. Rewelacyjna obrona. Wrzuca w okolice 11 metra. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie.
Teraz może być groźnie. Szansa teraz przed Firmino. No i mamy gola! Chwila radości dla kibiców, ale już chyba za późno tutaj na taki comeback. Nadal wysoko przegrywają.
No, piękna bramka. Może się wydawać, że strzał z tak bliska to łatwizna, ale wymaga to pewności siebie i nie lada refleksu.
Jednostronny strzelecki popis. Zupełnie jakby murawa była nachylona w stronę bramki rywali.
Roberto Firmino.
Nie daje sobie w kaszę dmuchać. Koniec spotkania. Wielki zawód na trybunach. Gospodarze przegrali.
To było lanie, Tomku, nazwijmy rzecz po imieniu. Po takiej drużynie spodziewałem się dużo lepszego występu w destrukcji.
Fantastyczny występ. Taką grą wnosi naprawdę wielką jakość do swojej drużyny.
Dawno nie widziałem tak wyśmienitego popisu. Prawdziwa maszynka do strzelania goli.